Boże, dzięki, że przyszedłeś, mam mały problem. Jaki? Y, ta typiara w moim salonie. Co jest? Skąd ty ją wziąłeś? Y, niech pomyślę. Dobra, czyli mówisz mi, że masz willę, basen i jesteś zawodowo piosenkarzem? Y, tak, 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 tylko przez jakiś czas pomieszkuję w małym domku na przedmieściach. Bo szukam jachtu w okolicach do kupienia, a tak mam bliżej. Y, brzmi to legitnie? No chyba tak. I tak się tu znalazła. Lol, stary, ona w ogóle żyje? Y, raczej tak, jak wkładałem jej palce do buzi, to mnie ugryzła. Po jakiego dzbana włożyłeś jej palce do ust? Y, no bo... A dobra, nie chcę wiedzieć, co zamierzasz? Pamiętasz mój pomysł na biznes dziesięć lat temu? Ten o pójściu do SpaceX i zajebaniu rakiety, żeby Elon Musk musiał zapłacić okup? Nie, ten drugi. A czy ten, by pójść na koncert Roxany Węgiel i ukradnięcie jej spodni i sprzedawanie ich na Allegro? To akurat zrealizowałem. Chcesz kupić? Co? Nie! W sumie mogłem zwinąć jej gacie. Stary! No co więcej by zapłacili? Poza tym jest pełnoletnia. No to jaki miałeś ten pomysł? Słuchaj, to nie tylko pomysł, ale i moje marzenie. Postawimy ją tu w piwnicy. Zwariowałeś, mogą cię zamknąć. Ty nic nie rozumiesz. Damy jej komputer i zrobimy z niej streamerkę, założymy jej OnlyFans, będziemy sprzedawać jej ubrania. Genialne, nie? Chłopie, ty jesteś chory. Nie chcesz, to idź, sam sobie poradzę. Nie potrzebuję cię tu. Hej, Klaudia, Anastazja, czy jak ci tam? Wstawaj! O, żyjesz, dobra. Y, słuchaj, tu masz komputer, e, tu masz mega cute U W królicze łóżka do słuchawek, a tu masz basen, jakbyś chciała być baseniarą. Y, powodzenia. Y, co? Boże, gdzie ja jestem? Nie interesuj się, tylko pracuj, a może uda ci się zarobić na Gucci, jakieś fajne obiadki, ale... Boże, czemu ciągle gadasz? W Bangladeszu nikt nie, nikt nie narzeka. Rany. Wracam za pięć godzin. Liczę, że do tego czasu zdołasz zdobyć partnerstwo Twitcha. Bye bye. Boże, Janek, kto to jest? Yy, to Anastazja. Trzymasz kobietę w piwnicy? Tak, skarbie, ale się nie denerwuj. Jak mam się nie denerwować? Obca kobieta siedzi mi w piwnicy. Słuchaj, Anastazja jest u nas w gościach. Gówno mnie to obchodzi! Cicho. Będzie pracowała na naszą emeryturę. A, to ta od twojego pomysłu? No tak. A, to przepraszam. Miło cię poznać, pani Anastazjo. Boże, wy oboje jesteście szurnięci. Nie takim tonem w moim domu. Właśnie, a w ogóle to ile dzisiaj zarobiłaś? Hmm, hmm, trzydzieści dolarów. O, no i pięknie, biznes powoli się rozkręca, rodzinka w komplecie, niedługo ci jeszcze założymy OnlyFans, będą gadżety. Mam jeszcze taki pomysł na inne kamerki, ale to mniejsza. Pracuj, pracuj. Bo praca to... Co? Potęgi klucz. Zapamiętaj na zawsze. Halo stary, co robisz? Oglądam telewizję. I słuchaj, ten mój biznes tak wypalił, chłopie, ona w tydzień zarobiła już trzydzieści tysięcy dolarów. Boże. A karmisz, a karmisz ją? Jasne, że tak. A dajesz wszystkie rzeczy, które potrzebuje? Wiadomo, nie jestem potworem. Kurde, to w sumie może nie głupi ten biznes. No ale stary, ty już wstępu nie masz, nie? Jakby odpadłeś na starcie. No jeszcze zobaczymy. Pieprzaj. Och, mam cudowne życie. Kobieta na dole robi mi pieniądze, kobieta obok y, robi mi śniadanie. Jest pięknie. Życie to luksusy. Muszę sobie kupić jacuzzi. Co jest, S M S? Wpadnij do starej fabryki? Boże, on chce mnie zabić, czy ja? Odpiszę, że nie ma mowy. Chcesz zarobić? Kurde. Jasne, że chcę zarobić. Dobra, idę. Kochanie, idę do starej fabryki. Dobrze, baw się dobrze. Ja przypilnuję naszej kochanej streamereczki. Okej. Jak tam będę, zamów jacuzzi. Czemu chciałeś się spotkać? Słuchaj, zapraszam cię do środka, bo chcę ci coś pokazać. Okej, ale nie chcesz mi zamordować. Nie, Kurde, skąd taki pomysł? A no to spoko. Prezentuję ci generator pieniędzy. Tun, tun, tun. Boże, skąd ty je wziąłeś? Starym, dobrym sposobem. Poleciałem samolotem do Bangladeszu, odwiedziłem pewną fabrykę i użyczyli mi. Tak za darmo? No, nie do końca.
Kochamy polskie piwo.
Dałem im bimber dziadka. Wziąłem nawet więcej streamerek niż chciałem.
Jak ty je przewiozłeś przez granicę?
Samolotem? Co ty, są tu nielegalnie. Wziąłem ich promem.
Skąd miałeś prom?
Od Japończyków. Oni też kochają polskie.
Dobra, ale w ogóle to po co mnie tu wezwałeś? Chciałeś mi pokazać, jaką jesteś konkurencją, czy jak?
Nic z tych rzeczy, ja, ja nie chcę konkurować. Ja chcę podpisać pakt.
Ale że, że jak?
Pomożesz mi ogarnąć, żeby one zarabiały, a w zamian dostaniesz połowę firmy.
Zgoda. Boże, z taką armią, to my wiesz, ile pieniędzy zarobimy?
No wluj, przecież wiem, po to cię tu ściągnąłem. Tylko jest jeden poważny problem.
Jaki? Każdy załatwi.
Nie umieją mówić po polsku.
Co ty jesteś jakiś dzbanem? Że, że nie ogarnąłeś tego? To jest największy problem.
No to znajdź rozwiązanie. Dobra, załatwimy nauczycieli od polskiego, którzy, którzy zdają Bangladeszki. Bangladeszki? No, no, no ten język z ich kraju. Dobra, robimy to. Stary, otwórz, mam pizzę.
O, i elegancko.
Dobra, minęło pół roku, już na pewno się nauczyli tego polskiego, chociaż w małym stopniu. Weź tu jakoś przyślij.
Okej, to jest Pyeongchang.
Okej, przetestujmy twoje umiejętności. Cześć.
Cześć.
Co u ciebie?
Dobrze, a co u ciebie?
Dobrze.
O, to dobrze.
Nie no, stary, bardzo pouczająca ta rozmowa. No ale w miarę ogarnia. W miarę ogarnia starczy, nie mamy już więcej budżetu na nauczycieli od polskiego. Odpalamy ten projekt.
No dobra.
Ej dziewczyny tam na dole! Uuu, zaczynamy robotę! Wszystkie proszę usiąść przy komputerach. Zaczynamy streama na trzy, dwa, jeden.
U W, U W,
Stary, chodź na moment. Co oni aktualnie robią?
Chyba próbują powiedzieć U W.
Boże.
Stary, ale patrz.
Na każdym live'ie mają po dwa tysiące osób. Co jest? Przecież oni nic nie mówią. Tylko to swoje U W W.
Stary, łącznie mamy sto tysięcy stałych widzów. Stary, chyba po prostu wystarcza ich wygląd.
Zmarnowaliśmy rok na uczenie ich polskiego.
Dobra, będzie ważne, że zarabiają. Dobra, stary, chyba idę sobie kupić Porsche.
Kurde, ja sobie takiego Mustanga kupię, mówię ci, będzie taki czarny, matowy.
Dobra, stary, do jutra, siema.
No ja też lecę.
Stary, dzwonię do ciebie, bo, bo jest taka sprawa, nie? Dzwonił do mnie jakiś ważny prezes z Chin i twierdzi, że ma pięćset streamerek.
Za ile?
Za dwa miliony.
No to kurde, na spokojnie, bierzemy ich.
Tylko że będziemy musieli je przewieźć.
Co? Nie można jakoś przez AliExpress?
Pytałem się, ale nie da się.
Słuchaj, to ty pojedziesz w tą delegację, ja będę pilnował firmy, okej? Ej, a czemu ja nie mogę zostać?
No bo ty masz już doświadczenie.
A, no tak. Dzień dobry, to ja przyjechałem z Polski. Uuu, witamy pana! Chce pan tradycyjnej chińskiej herbaty? Jasne, chętnie się napiję. Proszę. Boże, co w tym jest? Tradycyjna chińska ryba. Prosto z Morza Bałtyckiego, dalekiej krainy. A, no dobra. Pokaże mi pan te streamerki? Jasne, jasne. Proszę za mną. Nasze streamerki ogólnie żyją w luksusach. Karmimy je złotymi rybami. I każda ma osobne jacuzzi. Liczę, że pan też tak będzie dbał o nasze panie. No jasne, że tak, inaczej się nie da przecież. To by było nieetyczne. U nas pani Basia robi obiad. Uuu, pani Basia, to szanuję. Chce pan zobaczyć statystyki?
Też, że tak, po to przyjechałem. Proszę zaprezentować.
No to tak, nasze streamerki robią około sto dolarów na sekundę.
Coś mi się tu nie zgadza, jak robią tyle hajsu na sekundę, to czemu je sprzedajecie?
My to już dawno przenieśliśmy się na TikToka, nie ma co roztrząsać, co, co się w ogóle interesujesz?
Boże.
Więcej rybnej herbaty?
Yy, podziękuję.
Odmawia pan tradycyjnej chińskiej herbaty?
Nie, żartowałem, kocham y, ryby
bałtyckie. Się rozumie.
Jest łazienka?
O tak.
Stary, dzwonię do ciebie, bo to jest jakieś dziwne. Ja myślę, że oni chcą nas oskamować.
Stary, nie możesz nam zepsuć tej rozmowy. To jest bardzo ważne.
Ale stary, oni mnie ka karmią rybami z Bałtyku. W herbacie.
Uszanuj ich tradycje.
A jak tam w ogóle robota w firmie?
A dobrze, dobrze idzie. A streamerka chciała przegonić resztę i zrobiła coś niecenzuralnego, ale, ale odzyskamy konto.
E, Okej.
Chodzi pan już z kibla?
Tak, tak, ju- już, już.
Problemy dupowe pomaga tradycyjna chińska herbata. Wodą z Bałtyku.
Dobrze, czy mogę zobaczyć umowę?
Jasne, to jest długopis, proszę podpisać. Będzie miał pan streamerki na wyłączność. Okej, parafka tu, parafka tam. Przelew blikiem poproszę. Okej, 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 proszę o to streamerki.
Okej.
Ja lecę do mojego biura na końcu kraju, do widzenia.
Okej, to było dziwne. Witam, miłe panie. Co u was?
Siema, siema, siema mordo.
Stary, znowu mamy problem.
Co się stało?
Chińczyk opchnął mi Polaków.
To chyba lepiej, nie? Kobiety, Polki.
Opchnął mi chłopu.
Boże, to co teraz?
Nie wiem.
Coś tu policja!
Stary, co tam się u was dzieje?
Nie mogę gadać. E, Panowie, wyjaśnijmy sobie sprawę na spokojnie.
Prowadzi pan nielegalny zakład influencerstwa.
E, nie prowadzę. E, czemu pan tak sądzi?
A co to za streamerki?
Kuzynki, siostry, brata, nie pamiętam już. <laughs>
Dostaliśmy cynk, Janek, nie wywiniesz się. Dostaniesz dodatkowe więzienie za sprowadzanie ich do naszego kraju.
Ale ja naprawdę jestem niewinny.
Powiesz to w sądzie, Janek. Powiesz to w sądzie. Inne grupy też tak mówiły. Nie zdążyłem stworzyć im OnlyFansa. Tyle miały jeszcze przed sobą kariery. Były takie młode i silne. Dobra, chłopaki, zabierajcie go. Nie, co wy- nie, nie róbcie tego.
Czemu to robicie? Pan Janek nas karmi i daje nam Gucci i Supreme. Nie zabierajcie go!
Pamiętajcie o mnie, dziewczyny.